Hejka, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja nazywam się Marysia i dzisiaj przychodzę do Was z vlogiem takim zwykłym szkolnym. Mówię do Was trochę ciszej, ale to dlatego, że mam godzinę szóstą trzydzieści trzy, a ja właśnie szykuję się do szkoły. Mam dzisiaj czwartek i muszę Wam powiedzieć, że dzisiaj mam strasznie dużo rzeczy, bo mam same ciężkie przedmioty, m- może po, poza godziną wychowawczą i informatyką, bo mam dzisiaj niemiecki, angielski, chemię, matematykę i polski i na niemieckim piszę zaległy sprawdzian, na chemii i to jeszcze na mm, zastępstwie, bo moja siostra sobie idzie na wycieczkę, a ja idę na sprawdzian z niemieckiego i z chemii, ponieważ pani wymyśliła, że odda sprawdziany nauczycielce tej, z którą mam zastępstwo i tak czy siak musimy pisać ten sprawdzian. Już nie mogliby się pisać jutro, naprawdę. Okej. Z matematyki pan też pyta, aczkolwiek się na to nie uczyłam, bo to ogarniam, tam równania i tak dalej. Yy, I z angielskiego też może pani pytać i na to w ogóle nie jestem przygotowana, yy, ale no, to są czasy przeszłe, więc raczej to ogarniam i powinno być ok. Zresztą na informatyce i na godzinie wychowawczej po prostu przepiszę sobie angielski z wczoraj, bo wczoraj mi się trochę zaspało i nie poszło na ten angielski. A na polskim też pewnie będzie pani pytać z ostatniej lekcji, ale to jest spoko akurat ten temat jakiś taki z rodzajami głosek, w sensie czy to są głoski wewnętrzno-wyra-, wewnątrzwyrazowe, czy po, o, podobieństwa głosek. A to jest spoko, mam oczywiście herbatkę. No i teraz się e, szykuję, tutaj właśnie się uczyłam jeszcze chemii. Tu jeszcze się właśnie uczyłam chemii, możecie sobie zobaczyć. E, a teraz już się szykuję. Nie mam jeszcze outfitu wybranego. Aczkolwiek to zaraz, sekunda, sekunda. E, nie wszystko <laughs> naraz, ale tak, mam parę nowych rzeczy, więc to Wam pokażę. Możecie to też zobaczyć już trochę, że właśnie mój tata zamontował mi lampę, która jest bardzo fajna. Nie mam pojęcia, skąd ona jest, bo ona jest jakaś stara, ale jest mega fajna. I mam jeszcze jedną taką fajną, malutką rzecz, też taką lampkową, więc też Wam zaraz pokażę, ale na razie szykuję. Co Wam mogę więcej powiedzieć? Dostałam się do drugiego etapu z biologii i bardzo mnie to cieszy, nie powiem, że nie, ale nie mam pojęcia, kiedy będę się na to wszystko uczyć, ponieważ yy, jednocześnie dwudziestego ósmego listopada, bo dwudziestego czwartego jest drugi etap, a dwudziestego ósmego listopada piszę Piszę, gram turniej, a do dwudziestego jest wysyłania, wys-, jest termin wysyłania na jeden konkurs, na którym też chciałabym wziąć udział, skrzypcowy oczywiście, więc yy, widzę tą naukę super. I jeszcze jakbym miała samą naukę i granie na skrzypcach, to spoko, ale do tego dochodzi nauka do tych bieżących sprawdzianów i myślałam, że w przyszłym tygodniu będzie luźniej, ale już wiem, że nie będzie. Miałam też pierwszy sprawdzian już z matematyki i nie jest on fajny. Uważam, że był beznadziejny, bo było dziesięć zadań. Ostatnie zadanie, które jest trudniejsze, nie jest jakieś też super trudne, ale mm, mi pan nie policzył za niego punktu, a uważam, że powinien mi policzyć za, tam, mm, za niego punkt. W ogóle u niego jest tak, że każde zadanie ma jeden punkt, jest dziesięć zadań, po prostu każde zadanie jest za jeden punkt, bez znaczenia, czy to jest zadanie e, otwarte, czy to jest zadanie zamknięte, więc ogólnie super, fajnie, mega sprawiedliwie. Sam czwórkę plus, a powinnam dostać piątkę plus, więc nie podoba mi się to, ale dobra, muszę sobie znaleźć jakiś strój i się ubierać, bo mamy szóstą trzydzieści dziewięć, ja mam na siódmą dziesięć czy ileś, chyba tak. Zaczynam w ogóle godzinę wychowawczą, naprawdę. Godzinę wychowawczą. W sensie, okej, może być, ale w ogóle jakoś tak nie lubię tej godziny wychowawczej, nic tam nie robimy. Więc dobra, e, idę sobie szukać jakiegoś stroju. Dobra, a więc tak się prezentuje mój outfit, zwykły, najzwyklejszy, ale kocham ten sweter absolutnie i cały czas nim chodzę. Więc teraz e, co? Szykuję się już do szkoły, muszę się jeszcze spakować, jest szósta pięćdziesiąt, więc mam dwadzieścia minut. Więc fajnie, fajnie, podoba mi się ten czas. I tak, pakuję się. Ja mam spowolnione ruchy, bo jest za, za, za wcześnie jest. W sensie, jak na przykład teraz mieliśmy matematykę o tej porze, to ta matematyka to była jakaś parodia tej matematyki, ale z drugiej strony jak mamy polski na dwóch ostatnich lekcjach, to też nie jest fajnie, bo wtedy już yy, na przykład ja nie myślę o tym, co robimy na tym polskim i na przykład jak mamy we wtorek a, polski do egzaminu o piętnastej, to ja już jestem zmęczona i ja już myślę o tym, żeby pójść do domu, a nie żeby się rzeczywiście wynieść coś z lekcji, które są mimo wszystko ważne i... Aha, to kot tam wystaje z tyłu, bo się zastanawiam, co to.
A więc dobra, pakuję się. Chciałam wam pokazać jeszcze rzeczy, które się zm- chciałam wam pokazać jeszcze rzeczy, które zmieniły się u mnie na biurku, a więc po pierwsze, jak widzicie, doszła mi lampa i to wszystko dlatego, że ta dawała już za mało światła, o ta, więc po prostu tata mi zamontował tą i co prawda ona powinna być z lewej strony, no bo jestem praworęczna, aczkolwiek yy, to się nie dało zamontować jako tako, yy, no bo jakby ona była zamontowana o tutaj, sorry, jeżeli słyszycie moich rodziców, ale tak, jeżeli e, byłaby zamontowana tutaj, no to wtedy ciężko mi było, było się uczyć, no bo ja głównie piszę sobie w tym miejscu, a nie w tym, no bo tutaj są szuflady, więc jest po, po prawej stronie, ale daje tyle światła, że nie przeszkadza mi to jakoś bardzo. Tu widzicie piękną mnie i to lustro jest jakieś brudne, ale dobra. I drugą rzeczą jest taka piękna lampka też z Biedronki za dwadzieścia złotych i ona jest prześliczna. Najpierw wam pokażę, jak to zgaszę. Ulala, widzicie. I ten kurz próbowałam ja umyć, ale ogólnie jest ona bardzo ładna, no i fajnie to wygląda, jak jeszcze zaświecam i te wszystkie rzeczy, to wygląda to mega cozy. A teraz mamy szósta pięćdziesiąt siedem, więc ja idę już do szkoły, a to zostawiam wyłączone, żeby nie, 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 żeby nie, yy, żeby nie rozładowywać baterii. I jeszcze muszę pościelić łóżko, bo tak tego nie zostawię. Więc teraz muszę to na szybko zrobić, żeby jeszcze się wyrobić do szkoły i się nie spóźnić. Chociaż i tak na tę pierwszą lekcję zwykle moja pani się spóźnia, więc przeżyję. <laughs> Może. No i witajcie po szkole. Mamy godzinę czternastą trzydzieści, gdzieś tak około. Dzisiaj za długo nie rozmawiałam, nie rozmawiałam z koleżankami, bo się śpieszyły. A więc co Wam mogę napisać? Na, e, powiedzieć. <laughs> Napisałam ten sprawdzian z chemii, był dosyć prosty i naprawdę się sama zdziwiłam, bo wydaje mi się, że mam wszystko dobrze. Co prawda e, raz mi wychodziło, że miałam trzy razy pod rząd C odpowiedź, ale nie ma opcji, że tam wychodzi co innego, nie ma takiej możliwości nawet, więc wydaje mi się, że to jest, że to mam dobrze. Pisałam też dzisiaj z niemieckiego i też wydaje mi się, że mam tam wszystko dobrze. I jedno zadanie było jakieś takie dziwne, ale ogólnie spodziewałam się dużo, czegoś dużo trudniejszego niż ostatecznie było. Pan na matematyce ostatecznie nie pytał i robiliśmy tam proporcje. O, proporcje. A na polskim robiliśmy o głoskach, sylabach i tym podobne, takie powtórzenie z poprzednich klas.
I właśnie fajnie było, bo była taka fajna atmosfera i tak każdy odpowiadał, że tak chórem odpowiadaliśmy, na przykład tam sylabowaliśmy jakiś tam e, wyraz, albo tam określaliśmy, e, określaliśmy, nie wiem, e, czy to z głoski, w sensie głoskowaliśmy, literowaliśmy i tak dalej. I to było takie fajne, jak każdy po prostu mówił naraz, ale to było, wiecie, takie równe, takim chórem. I pani była taka miła i zaczęła mówić coś w stylu, że no, jestem z was dumna, no, a, albo miód na moje uszy i w ogóle. I to było mega miłe i chyba całej klasie wpisała e, plusy, więc bardzo fajnie. Pytała też, ale to w ogóle śmieszna sytuacja, bo zamieniłam się z jedną osobą, bo właśnie ona nie chciała być pierwsza, bo pani pyta nas ławkami, tak jakby. No i ja się zamieniłam ławkami z jedną osobą, żeby właśnie ona nie, żeby właśnie ona nie była pytana pierwsza, bo nie chciała być pytana pierwsza, a mi to tam obojętne. I ostatecznie ja dostałam najprostszy możliwy przykład, a ta osoba, yy, i wtedy bym była to ja, gdybyśmy się nie zamieniły, dostała naj, mo, możliwie chyba najtrudniejszy przykład, jaki był, bo tam było tyle tych e, upodobnień głoskowych, że naprawdę e, cieszę się, że nie dostałam tego przykładu, bo e, pewnie bym go zrobiła, ale miałam prostsze, więc fajnie. Więc to właśnie e, we wtorek piszemy sposób sprawdzian, który no jest na logikę trochę, bo to są naprawdę takie rzeczy, które są totalnie na logikę, plus mamy czas z notatkami, więc zrobię sobie po prostu notatki. W niedzielę sobie zrobię notatki, żeby już mieć spokój. Mm. No i muszę właśnie to ogarnąć, więc mam bardzo dużo do roboty, ale będzie dobrze i wierzę, że to wszystko ogarnę, dlatego koniec, koniec gadania, czas się mm, szykować, a tata mi przyniósł właśnie herbatkę, więc bardzo fajnie. I e, ja będę właśnie się szykować. Te, teraz będę robiła tą notatkę z biologii, ogólnie ogarniała biologię, a potem, potem angielski e, i na koniec dnia jeszcze e, te solfeże i inne tego typu rzeczy. I jeżeli zdążę, to jeszcze się pouczę na tą e, olimpiadę z biologii, ale wątpię, że mi się to uda. Ale może się uda, może się uda.
Skończyłam i jestem dosyć zadowolona z tego, bo naprawdę dobrze mi to idzie, więc fajne. Eee, no i co? Teraz lecę sobie robić już angielski. To sobie jeszcze powtórzę wieczorkiem, a teraz lecę robić ten angielski, bo mamy równo siedemnastą. Ja nie długo mam autobus, więc też za dużo się tego angielskiego nie pouczę, ale trochę chcę zrobić, ale tym Wam już nie będę zanudzać po prostu. Więc e, tak, to będę robiła. Hejka, witajcie kolejnego dnia. Mamy piątek, jest dzisiaj późno, już mamy jakąś dwudziestą. Ja wróciłam niedawno ze szkoły muzycznej. Oj, miałam wysłać... Dobra, zaraz to ogarnę. Miałam wysłać lekcję jednej osobie, więc muszę to zrobić. Ale tak, jak widzicie, mam lustro. I tak, poszłyśmy z mamą do Biedronki po jakieś tam rzeczy i wróciłyśmy z lustrem. I w ogóle mam wrażenie, że Biedronka ostatnio przechodzi jakiś w ogóle glow up, jeżeli chodzi o takie rzeczy, bo mam tą lampkę, która jest super, teraz mam lustro. Wiadomo, to jest plastik ogólnie, to nie jest szkło, ale w przypadku psów, które do najspokojniejszych nie należą i one lubią sobie tu hasać w to i we w to, to jest to na pewno lepsza opcja niż szkło. Ale tak, jest ono dosyć, dosyć stabilne, więc z tego się cieszę. Co prawda, jeżeli ja stanę wam i się odsunę, to ono strasznie pogrubia. Pogrubia trochę, ale im bliżej, tym normalniej już. Więc e, tak to wygląda. A wczoraj właśnie po e, jeszcze szkole muzycznej byłam z moją mamą e, w sklepie. Tam byłyśmy sobie w kawiarni i jeszcze kupiłyśmy spodnie jedne, ja kupiłam za dwie dyszki, pięknie w kropie, o tak wam pokażę. Pięknie w kropie właśnie. Czy będę je wam teraz mierzyć? Raczej nie, bo mi się nie chce. Ale tak, ogólnie dowiedziałam się właśnie, że Moja sekretarka, sekretarka z pierwszego stopnia ogląda moje vlogi, także pozdrawiam panią bardzo serdecznie i e, jestem zdziwiona, że to trafiło do takiej e, osoby, ale fajnie, fajnie. To cieszę się, że wreszcie moje vlogi mają większy rozgłos i że rzeczywiście przychodzą mi subskrypcje po robieniu tych vlogów, a nie po shortsach, bo e, swego czasu lubiłam bardzo nagrywać shortsy, ale osobiście teraz już nie sprawiają mi aż takiej przyjemności i robię to bardziej, robiłam to już pod koniec, robiłam to bardziej na siłę, a takie dłuższe formaty kocham, więc cieszę się, że Wam się podoba. A tymczasem, a tymczasem idę montować jutrzejszego vloga, bo chciałabym go właśnie dodać i w ogóle śmiesznie, bo nagrywam niego tam, głównie nagrywam z nauki do y, drugiego etapu. No teraz już wiem, że się dostałam do tego drugiego etapu, więc bardzo fajnie, nie mogę się doczekać. Ogólnie to lustro trzeba umyć, bo ma jakiś kurz, ale dobra, później się tym zajmę. Nie mam pojęcia, czy będę nagrywać dla Was jutro, bo yy, nie wiem, czy nie zakończę już na tym tego vloga, bo wydaje mi się, że wyszedł on całkiem spoko, bo dużo Wam rzeczy pokazałam i wydaje mi się, że będzie on fajny, ale zobaczymy. Jeżeli będę miała za mało materiału, no to po prostu jeszcze jutro będę nagrywać, aczkolwiek ja jeszcze dzisiaj będę się uczyła na pewno na olimpiadę z biologii i to tyle. A właśnie, dostałam w ogóle pięć zasad muzyki z grupowania wartości, z przewrotów trójdźwięków i z interwałów. Z trzech rzeczy, więc nie zrobiłam żadnego błędu. Więc proszę dla mnie gratulacje w komentarzach w tym momencie. Każdy pisze mi, bo ja chcę się poczuć mądra. Ale, a więc tak. Mm, tak, jutrzejszy dzień mój wygląda tak, że będę... Muszę się bardzo skupić na szkole muzycznej, bo muszę sobie poćwiczyć i na pianinku, i na skrzypcach oczywiście, i to dużo na skrzypcach muszę poćwiczyć, chociaż dużo już robię postępy, więc bardzo się z tego cieszę. Dużo już postępy są w utworze, w kaprysie, więc jestem z tego zadowolona, ale no muszę poćwiczyć, bo grunt to ćwiczyć codziennie. E, co jeszcze? Muszę się zacząć uczyć do olimpiady z biologii i to tak już serio, poważnie. Dzisiaj coś tam zacznę, bo miałam zacząć w poniedziałek, ale ilość sprawdzianów mnie troszkę spowodowała, że nie mogłam tego robić. W ogóle dzisiaj pisałam kartkówkę z angielskiego i była ona na maksa zimna. Nie mam pojęcia, co z niej dostanę. I zapomniałam, jaki dom towarowy, więc Detached House czy Detached Store, nie wiem. Wiem, że źle tam napisałam, więc nie jestem z tego zadowolona. Ale dobra, tam i tak, i tak bym nie miała z tego szóstki, więc ja liczę na cztery plus, jak będzie pięć albo pięć minus. Jak będzie pięć, to ja będę w siódmym niebie. Jak będzie pięć minus, to w ogóle, a jak będzie, bym dostała sześć minus albo pięć plus, No, to bym się wtedy poczuła mądra. A więc e, tak, co mogę Wam jeszcze powiedzieć? Coś miałam Wam mówić i znowu zapomniałam, że muszę się zacząć uczyć na tą olimpiadę z biologii. E, I to tyle. A, jeszcze dzisiaj moja pani od biologii pochwaliła mój zeszyt. I nawet nie wiecie, jak ja bardzo się cieszę, że wreszcie ktoś docenia te moje notatki. Ja robię je dla siebie, nie robię je dla innych, ale po prostu fajnie, że e, pani je doceniła i e, właśnie tak dała je za wzór dla młodszych klas. E, tak, chwalę się. E, a nie tylko mówiła, że kaligraficzne napisy wyglądają jak jakieś chińskie znaczki. I to jest sztuka, okej? To jest sztuka. Wy macie, wy możecie tego nie rozumieć, osoby, które nie rozumieją, co tam piszę. Ja to wszystko wiem i wygląda to ładnie. Nie powiedzcie mi, że to wygląda brzydko. Ktoś mi nawet napisał ostatnio, że mam, e, że mam uderzającą estetykę z zeszytu. Więc nie wiem, ja to traktuję jako po- komplement. I na tym zakończymy y, to moje gadanie. Idę montować to, co mam i zobaczymy, czy się jeszcze do Was...
Czy ja, czy ja nagrywam dokładnie w tym samym miejscu, w tym samym stroju, dokładnie w tym samym czasie drugie pożegnanie do filmu?
O- Oczywiście, że tak. A więc dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. No, wiecie co robić. I do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa!